Pierwsza Poloniada została zorganizowana w dwa tysiące dwunastym roku. Tak, to już jakiś kawałek temu, z przerwami oczywiście, mieliśmy po drodze parę, jedną pandemię, prawda? Ale teraz powracamy, jesteśmy cały czas, a w tym samym miejscu w Busse Woods, a w Elk Grove Village. Poloniada, na czym polega Poloniada? Przede wszystkim zamysł Poloniady to jest to, żeby spędzić rodzinnie czas na świeżym powietrzu z dzieciakami, pobiegać, zjeść, a pobawić się przy dobrej muzyce.
Market za ufundowanie tych wspaniałych stypendiów.
Właśnie się skończył drugi bieg e, dzisiejszego dnia, e, bieg z obstacles dla dzieci. No trudny, sam go biegam, e, e, z przodu e, dzieci biegną za mną, mamy przeszkody różnego rodzaju, przeskoki, wyskoki, monkey bar, e, tarzanie się pod linami, e, bardzo dużo cie- ciekawych rzeczy. Super zabawa, każde dziecko po skończeniu dostaje medal. E, I co? E, wydaje mi się, że im wcześniej dziecko zacznie sportową e, aktywność ruchową, tym lepiej dla niego. Bieg w tym roku jest trudniejszy niż na pewno w zeszłym roku, z tego względu, że zrobiłem go dłuższego i mamy dodatkową nową przeszkodę, która jest ciekawa.
Z Danielem Pociągu jesteśmy tutaj po raz drugi. Kolejna poloniada w Busse Woods, lota piąta. To kultowe miejsce na mapie aglomeracji chicagowskiej. Beata Beck, która stoi za tym całym poloniadowym zamieszaniem. Bez niej nie byłoby tu e, ko kozła Mietka, bez niej nie byłoby tu kiełbasy, bez niej nie byłoby tu absolutnie niczego. Że tobie się jeszcze chce. Skąd ta siła? Skąd ta moc?
No właśnie nie wiem, skąd ta moc, ale muszę troszeczkę sprostować, że to nie tylko ja, bo tutaj jak okręcisz się, wszyscy pracownicy, którzy są, wszyscy pracownicy, którzy są z K D Market, wszyscy nam pomagają, więc to nie jest tylko ja, ja nie biorę na za wszystko kredytu, dobrze?
Skromna, skromna. Czyli ona nie bierze za wszystko odpowiedzialności. Jak coś tutaj nie halo, to nie zgłaszajcie się absolutnie do Beaty.
Inni.
Słuchajcie, ale tak naprawdę, zupełnie na serio, to jest miejsce, w którym absolutnie trzeba być. To jest piknik sportowy. Nie tylko taki, że jemy, pijemy, rozmawiamy, tańczymy, a potem nas odwożą do domu, bo nie możemy sami jechać, tylko to jest wyjątkowe sportowe miejsce. Tutaj za nami, słuchajcie, albo przed nami, zależy z jakiej perspektywy, jest tor biegowy, po którym dzieciaki już biegały, bieg przełajowy. Słuchajcie, co tu się działo?
Przeszkody dzieci są Fenomenalne, jak ja widzę te dwuletnie dzieci, trzyletnie dzieci, które chcą się wspiąć na tą a, przeszkodę, która jest wysoka, to jest po prostu, są super kids.
Zwinne.
Klatka i biceps, tak?
Tak jest. Sztanga waży czterdzieści pięć funtów, klateczka czterdzieści pięć na boku, czyli mamy dziewięćdziesiąt, <laughs> trzydzieści pięć.
To,
sto trzydzieści pięć funtów na klateczkę.
to są takie podstawowe ćwiczenia, nie? Jeżeli chodzi o jakiś taki workout górne części powierzchni ciała, to, to klatka i biceps to będzie taki pewnie standardzik, tak?
Tak. Tak. Tak jest. Mamy dwie konkurencje, kto zrobi najwięcej powtórzeń, kumulujemy punkty, no i szukamy y, najsilniejszej Polki, najsilniejszego Polaka.
Takiego polonijnego strongmana, tak?
Tak jest.
Po, szukamy polonijnego Pudziana, słuchaj.
Brawo, Daniel!
Eee. Po raz pierwszy w życiu czuję się jak, jak święty Józef. Słuchajcie.
Zostaw człowieku to zwierzę po prostu, bardzo cię proszę.
Poloniada w Busse Woods, K D Market i cała ekipa dzielnych polonusów mieszkających tutaj w aglomeracji Chicago. My jesteśmy w najfajniejszym miejscu tej Poloniady. Słuchajcie,
Musieliśmy, musieliśmy wejść do obory, nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie weszli do obory. Co prawda zainscenizowanej, e, jesteśmy pośród dzieci, no bo em, kolega Infulecki i ja, Daniel Bociąga, czasami zachowujemy się jak dzieci i właśnie teraz jest ten moment. Tutaj
spróbujmy się z nim dogadać. To jest Mietek B. Mietek B.
na razie mam wrażenie, że mamy do czynienia z milczeniem owiec.
Ale mamy tutaj dzielną kurę. Sprawdźmy, czy w Stanach Zjednoczonych kura reaguje na polskie cip cip. Cip, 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 cip. Chyba nic z tego. Ciężko to ująć.